Przytoczmy przykład Instytutu Karolinska. Tutaj niewiele się dowiemy na tej stronie. Uniwersytet Medyczny w Solnie, region Sztokholmu, założony w 1810. Instytut przyznaje Nagrody Nobla w dziedzinie fizjologii i medycyny, bo jest do każdego typu nagrody specjalne gremium fachowców, niby fachowców. Tutaj wydają się być poważnymi fachowcami. Kształci się tam na bieżąco 6 tysięcy studentów i 3 tysiące doktorantów. Także produkują doktorów, proszę Państwa, no muszą być mądrzy, tak teoretycznie. Tutaj kłania się, proszę Państwa, taka historia z przełomu 2011 i 2013, gdzie Instytut Karolinska zatrudniał pewnego chirurga, który, jak prasa się opisywała, nawet polska, cała prasa światowa, robił fantastyczne, eksperymentalne operacje ratujące jakby życie. Chodziło o sztuczną krtań, którą tam maczali w komórkach macierzystych. Wtedy takie głośne było komórki macierzyste, komórki macierzyste. I on tam operując jakoś tam instalował te krtanie, a potem ci wszyscy jego pacjenci zmarli i okazało się, że podrobił badania. I pracownicy tacy antysystemowi Instytutu Karolinska zauważyli, że pan doktor, pracownik podrabiał badania naukowe, a w ogóle to nie przeprowadzał ich zgodnie z prawem obowiązującym na świecie. Nie badał najpierw na zwierzętach, tylko od razu robił eksperyment medyczny na ludziach, co jest zabronione. Znamy to wszystko, proszę Państwa, z historii C19. I wyobraźcie sobie, że gdzie ci pracownicy powiadomili władzę, to zostali nie dość, że zwolnieni, to jeszcze oskarżeni o naruszenie danych pacjentów. Przecież ich działanie było ewidentnie w obronie ludzkości tych pacjentów. Dlaczego? Dlatego, że instytucja, która decyduje o przyznaniu tej prestiżowej nagrody, nie mogła się pomylić, nie mogła zatrudniać mordercy, który fałszuje wyniki badań. W zasadzie nawet ich nie robił. Taka to jest teraz, proszę Państwa, sytuacja z kapitalizmem, z tą Nagrodą Nobla. I jest jeszcze z tym związany ciekawy smaczek.
Mnie akurat nie dziwi, proszę Państwa. Jest z tym związana już afera, którą ponoć szacowny Komitet Noblowski zbada. Ciekawe, czy tak zbada jak przypadek złego chirurga, który zabijał ludzi dla sławy i kariery i pieniędzy. Chodzi o ewentualny wyciek w związku z nagłymi wzrostami notowań u bukmacherów tej kandydatki. To jest ciekawe, bo wiecie, bukmacherzy niby się o wszystko zakładają, można tam stracić, zyskać i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie to jest po prostu hazard. Powiedział pan Christian Berg, dyrektor Norweskiego Instytutu Noblowskiego, że będą badać. Według gazety Finansavisen użytkownicy Polymarketu uznali Corynę za zdecydowanego outsidera. Nikt na nią nie stawiał, tak? Ona często, ta Nagroda Nobla pada tak, przepraszam, z dupy. Ktoś mi ostatnio zwracał, że w każdym odcinku jest słowo dupa. Ja cały czas przypominam, nie byłoby tego słowa, gdyby nie to, że Rada Języka Polskiego uznała, że można używać w przestrzeni publicznej tego słowa. Ono jest bardzo fajnym emocjonalnikiem. Ale w piątek wieczorem nagle szanse Coryny wzrosły z 3,6%, że dostanie Nagrodę Nobla, na 70% w ciągu zaledwie kilku godzin. Gazeta, o której wspomniałem, donosi, że w nocy i w piątek rano trzech użytkowników Polymarketu postawiło duże zakłady na zwycięstwo właśnie Machado, Coriny Machado. I to jest bardzo podejrzane. Gdzieś nastąpił wyciek. Tacy to są ludzie, za kasę zrobią wszystko. Nie wierzę, że ktoś im założył podsłuch, żeby wygrać pieniądze na zakładach bukmacherskich.